Ty robisz zakupy staruszką. <laughs> Kurwa, niesamowite.
Poczekasz tutaj?
Tak, tylko po co?
Rozglądaj się.
Za czym mam się rozglądać? Za tymi szafiarkami?
Po prostu rozglądaj się, dobra? Czy ktoś nie patrzy na auto? Czy ktoś nie patrzy na blachy?
Dzięki. Zajebisty wieczór. Albo udaję twoją narzeczoną, albo ci mam kurwa trzymać płaszcz, albo mam czekać na ciebie w samochodzie. Zajebiście, naprawdę, mistrz. Prawie jak randka.
Rozglądaj się.
Wyglądasz w tych okularach jak cipa.